Szanowni Państwo, witają Państwa członkowie Koła Teatralnego Młodzi Duchem, działającego przy Stowarzyszeniu Pogodni Seniorzy Gminy Jastrząb. Na dzisiejsze uroczyste spotkanie przygotowaliśmy krótki montaż, na który składają się kolędy i pastorałki oraz twórczość poetycka takich autorów jak ksiądz Jan Twardowski, ojciec Henryk Pagiewski, Ludwik Jerzy Kern, Stanisław Miłaszewski, Halina Gołuczowa oraz matka Teresa z Kalkuty. Serdecznie Państwa zapraszamy do wysłuchania i wspólnego kolędowania.
Tak niedawno obchodziliśmy święta Bożego Narodzenia w gronie naszych najbliższych rodzin i przyjaciół. Te świąteczne wspomnienia trwają w nas nadal. Trwają one w naszych sercach bardzo głęboko. Spróbujmy jeszcze raz przeżyć chwilę bożonarodzeniowego uniesienia, tej radości i spokoju.
Do najpiękniejszych zwyczajów bożonarodzeniowych należy śpiewanie kolęd, tych pełnych radości, wesela i szczęścia. Wspólne kolędowanie zbliża ludzi, buduje między nimi więź, daje poczucie bliskości w tym tak dzisiaj pogmatwanym świecie.
Kolendo Polska, zamknięta w najprostszych nutach i słowach, królujesz w domach we święta, by ludzi wzruszać od nowa. Tak wiele teraz się dzieje i wokół tyle jest złego. Kolendo, daj nam nadzieję doczekać jutra lepszego.
Jezus przychodzi na świat w postaci dziecka w ubogiej, ale bardzo kochającej się rodzinie. Zachowuje się jak każde małe dziecko. Uśmiecha się lub płacze z niewygody. Tymczasem anioł opowiada pasterzom o tym, co wydarzyło się pewnej nocy. Pastuszkowie, zachęceni słowami anioła, udają się więc do Betlejem i odkrywają tajemnicę Bożego Narodzenia.
Pomódlmy się w noc betlejemską, w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania, oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. I oby w was złośliwe jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki.
By anioł podarł każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego, kładąc na serca pogmatwane, jak na osiołka, kompres śniegu. Oby się wszystko uprościło, było zwyczajne, proste sobie, by szpak pstrokaty zagrybiony fikał koziołki na mym grobie. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając swej kolejce, a Matka Boska cichych, ufnych, jak ciepły pled wzięła na ręce.
O, mój Jezusku, o mój malusieńki, czemu ci matusia nie dała sukienki? Nie miała czym okryć cię Panienka święta i drżą z zimna twoje najświętsze rączęta. Czymże ja cię, mały Jezusku, ogrzeję? Chyba z mego serca żar taki powieje. Chyba z mego serca gorące śpiewanie, tak bym mogła cię ogrzać, przenajświętszy Panie.
Czas Bożego Narodzenia. Czas Bożego Narodzenia jest czasem szczególnym. Zapominamy na chwilę chociaż o trudach dnia codziennego. Umacniamy wtedy więzi rodzinne i przyjacielskie. Podczas kolacji wigilijnej stawiamy na stole symboliczne nakrycie dla strudzonego wędrowca lub niespodziewanego gościa.
Kolęda dla nieobecnych mówi o tym, co ważne w życiu. Wspominamy w niej o naszych bliskich, których już z nami nie ma. Mówi ona o pamięci, bliskości i nadziei na spotkanie z nimi.
Prastarym obyczajem w Polsce podczas Wilii jest miejsce dla zamorskich i zagórskich gości. Dla tych, co na wieczerzę bratnią nie przybyli, wstrzymani przez gór zwały lub mórz nawałności.
Gdy z nieba płatki śniegu lecą jak opłatki, gdy mróz na szybach biały posadza choiny, niechaj każdy dom polski wspomni, wspomni serce matki, nieobecne, spóźnione, zabłąkane syny.
Gdy w snopku wigilijnym kłos o kłos zadzwoni, ilekroć pod obrusem zaszeleści siano, baczmy na puste miejsca, gdzie mieli siąść oni. Baczmy, by nieobecnych nie, zade-, nie zaniedbywano.
Obejdzie się to miejsce bez potraw dwunastu. Nie zmieniajmy półmisków przed nim, ni talerzy. Obejdzie się bez szumnych win i bez toastów, tylko przed pustym miejscem niech opłatek leży.
Czuwajmy, bo nie wiemy dnia ani godziny, gdy zza mórz coraz dzielą z błędnego bezdroża niewidzialnie zawita do nas w odwiedziny ktoś z braci, których ku nam prowadzi moc Boża.
Niech nikt nie zagląda w duszę gościom, duchom. Snadź są zgłodniali, skoro zasiedli do stołu. Ugośćmy ich opłatków białych wiązką suchą, bo głód dusz ludzkich syci tylko chleba i juchą.
I w nas nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż żyją jeszcze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat.
Tymczasem spełniajmy marzenia małego Jezuska, dzieląc się chlebem miłości. Niech umilkną wszelkie spory i zawiści. Niech w sercach ludzkich zabłyśnie światło. Światło miłości do wszystkich ludzi.
A gdy zabłyśnie gwiazda w błękitnej dalekości, będziemy się dzielić opłatkiem chleb miłości. A łamiąc okrąg biały wśród nocy świętej ciszy, niechaj się serce nasze jak dzwony rozkołyszą. Oto już cud się spełnia, już biją w niebo dzwony. O witaj nam, Jezu, Betlejem narodzony. Rozwarły się niebiosa, już kolęd płyną dźwięki. O witajże nam, witaj, Jezu malusieńki. Ty, Który jesteś miłością i sercem tego świata, zagarnij serca nasze i w imię swoje zbrataj. Niechaj zamilkną swary, zawiści, ludzkie złości, noc święta, wigilijna, dzielmy chleb miłości.
Wejdź w nasze serca, dziecino, wejdź w cały Polski nasz kraj. Niech dusze nasze nie giną, łaską Twą ożyć im daj. Bez Ciebie pusto i głucho, bez Ciebie smutno i źle. O Boże, dziecię wysłuchaj, wejdź w życia naszego dnie. Cóż, że choinki zabłysły, gdy w duszach panuje noc? Cóż, kiedy nie masz kołyski, w sercach na Twój głuchy głos.
Lecz Ty, o Książę pokoju, jedności i prawdy wzór, na naszych dróg stań rozstaju, kierunek wskaż Twoich dróg. Noc cicha świat w mroku tuli, nad grotą wciąż gwiazda lśni, w objęciach swojej matuli dziecina marzy, marzy swe sny. Bo chociaż świat go nie przyjął, choć krzyż mu dał, oddał za tron, w mym sercu jednak odnalazł, choć biedny, lecz własny dom.
Z drżeniem serca, Jezu drogi, przekraczamy szopki progi. Z drżeniem serca, ze łzem w oku, chwalmy Boga w nowym roku. Pokłońmy się maleńkiemu, dziś nam narodzonemu.
Wielkie nieba, co się dzieje? On przez góry lasy gnieje, płacz dzieciątka się rozlega, zwierzyna się wszelka zbiega, wszelka zbiega. Oniemiały osły woły, Jezus leży mały goły, sine zimna chwilą usta, stajenka uboga pusta, jedna pusta. Mróz pobielił nagie ściany, a śnieg mlekiem farbowany, pokrył dziury w nędznym dachu, zając wróbel pełne strachu, pełne strachu. Przynajmniej zaśpiewajcie, wojska nie ognistych dajcie, boską cześć Bogu małemu, żywnie żółtku płaczącemu. Obłok czysty niech rozbije, lutnia, która smutki myje, to się Jezus roześmieje.
Serca wleje nam nadzieję. Panu świata, gdy się rodzi, lepszy los i to się godzi. A tu wszystko, o mój Boże, takie biedne, żółw założę, żółw założę. W stajniach boskiej osobie, sople wiszą ku ozdobie, ściany krzywe i spróchniałe mają chronić dziecię małe, dziecię małe. Wy przynajmniej zaśpiewajcie, wojska nie ognistych dajcie, boską cześć Bogu małemu, rzeknie w żłóbku płaczącemu. Obłok czysty niech rozbije, lutnia, która smutki myje, to się Jezus roześmieje, serca wleje nam nadzieję. Rzecz się ziemią zaćmi morze, obłocie się ranne zorze, a ty niebo deszczowe, co od wieków chodzisz kołem. Obłok czysty niech rozbije, lutnia, która smutki myje, to się Jezus roześmieje, serca wleje nam nadzieję.
Co roku o tej samej porze przygotowujemy się do pożegnania starego i powitania nowego roku.
Wciąż mamy nadzieję na lepsze jutro, na spokój we własnych rodzinach, w naszym kraju i świecie. Pomyślmy, co możemy zrobić dla siebie i dla innych, aby życie stało się łatwiejsze. Co nam może ofiarować ten rozpoczynający się rok?
O jednej porze, raz do roku, w zimowej nocy ciemnym mroku, gdzieś, gdzie nie sięga ludzki wzrok, schodzi się z rokiem rok. Jeden jest wielki, z siwą brodą, drugi jest mały, z buzią młodą. Czyli, by rzec innymi słowy, jeden jest stary, a drugi nowy. Gwiazdy jak owieczki lśnią na niebie, a oni stają obok siebie i coś sobie mówią, patrząc w oczy, ale nikt nie wie o czym. Potem w ciemności słychać kroki. To się rozchodzą oba roki. W całkiem przeciwne idą strony. Stary znużony i zmęczony, nowy o jasnych złotych lokach wesoło mknie w podskokach.
Po chwili cichnie odgłos kroków w zimowej nocy ciemnym mroku. Gwiazda za gwiazdą w górze gaśnie i znika czarnej nocy cień i robi się na świecie jaśniej i wstaje nowy, jasny dzień. I budzisz się, przecierasz wzrok i witasz nowy rok.
Pytają przy deserze i u piekielnych ram, co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Kobieta grzechy bierze, a Bóg zamyka kran. Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? W zimowej stratosferze przybyło kilka plam. Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Misję wierzę i widać patrzy pan. Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam? Rogata młodość znika, nadchodzi szary czas. Nieczęsto już muzyka do tańca budzi nas. Nieczęsto już muzyka do tańca budzi nas. Już pokolenie młode dobiera nowy dom i jutro pójdzie w szkołę u boku nowych żon. I jutro pójdzie w szkołę u boku nowych żon. Robimy się jak stała, każdy jest w nocy sam. Co nam
Ten rok zabierze, a co daruje nam? Co nam ten rok zabierze, a co daruje nam?
Wysłuchajmy przesłania. Zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce,
Jest Boże Narodzenie.
zawsze, kiedy milkniesz, aby go wysłuchać,
Jest Boże Narodzenie.
zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności,
Jest Boże Narodzenie.
zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy są przytłoczeni ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa,
Jest Boże Narodzenie.
zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość,
Jest Boże Narodzenie.
zawsze, jeżeli pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez Ciebie, jest, wtedy jest Boże Narodzenie.
Zawsze wtedy jest Narodzenie.
Na zakończenie naszego występu zapraszamy do wspólnego odśpiewania kolędy o podniosłym charakterze Bóg się rodzi. Będzie to pierwsza i trzecia zwrotka, którą jako nasz hymn państwowy zaśpiewajmy na stojąco.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy za uwagę i wspólne kolędowanie. Korzystając z tej uroczystej chwili, pragniemy Państwu złożyć życzenia. Staropolskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda wstaje, nowy rok zaś cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności i my życzymy Wam radości, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było.
Szczęśliwego Nowego Roku!